W filmie A Beautiful Mind główny bohater dostrzega nieuchwytne wzory w symbolach, otwierając przed nami drzwi do zrozumienia, jak różne osoby mogą interpretować te same obrazy na swój indywidualny sposób. Co takiego skrywają te symbole, że wywołują tak silne emocje? Symbole, takie jak faces, mają nie tylko głębokie znaczenie historyczne, ale również kulturowe, z silnym powiązaniem z ideami jedności i siły społecznej. Jakie sekrety kryją w sobie te znaki, które od wieków przyciągają naszą uwagę? Wielu ludzi myli flagę U S A z amerykańską flagą, nie zdając sobie sprawy, że ta drobna różnica ma zarówno prawne, jak i symboliczne znaczenie. Jakie konsekwencje niesie ze sobą to powszechne nieporozumienie? Amerykańska flaga, choć nie jest flagą narodową, a korporacyjną, wprowadza zamieszanie w postrzeganiu tożsamości. Flagi różnią się znacząco w kontekście korporacyjnym i narodowym. Co zatem definiuje naszą tożsamość w świetle tych symboli? Istnieją dwa odrębne systemy operacyjne w Stanach Zjednoczonych: stan i korporacja. Zrozumienie różnicy między nimi staje się kluczowe dla funkcjonowania w amerykańskim prawie. Jakie tajemnice kryje ta dwoistość, jeśli chodzi o naszą codzienną egzystencję? Większość Amerykanów, zamiast zgłębiać te ważne informacje, woli skupić się na rozrywce i prostocie życia. Czy zatem naprawdę dostrzegają głębsze problemy otaczającego ich świata, czy też są jedynie biernymi obserwatorami? Rodziny często spędzają czas grając w piłkę, co nie tylko tworzy więzi między pokoleniami, ale również wprowadza elementy wspólnej zabawy. Czy ta na pozór prosta aktywność ma jednak głębsze znaczenie dla dzieci w kontekście dorosłego świata? Amerykańskie wydarzenia sportowe przyciągają uwagę nie tylko kibiców, lecz także celebrytów i polityków, co zdaje się odwracać uwagę od kluczowych spraw. Czy jest możliwe, że rozrywka przesłania nam istotne kwestie społeczne? Współczesne społeczeństwo amerykańskie nieuniknienie porównywane jest do upadku Imperium Rzymskiego, stawiając pytanie o to, czy i my nie znajdujemy się na skraju kryzysu. Jakie konsekwencje może przynieść ta ignorancja społeczeństwa? W prawie angielskim różnica między terminami mężczyzna i kobieta, a samiec i samica ma fundamentalne znaczenie. Jak te subtelne różnice wpływają na nasze postrzeganie systemu prawnego? Wszystkie dokumenty tożsamości, takie jak dowody osobiste, pytają o płeć w kontekście samiec lub samica, co podkreśla prawną interpretację człowieka jako produktu. Jak te kategorie wpływają na naszą egzystencję i społeczne postrzeganie jednostki? Wojsko, postrzegane jako wewnętrzna służba bezpieczeństwa dla korporacji, zmienia nasze zrozumienie ich roli w społeczeństwie. Jak militaria mogą być powiązane z biznesem i jakie to ma konsekwencje dla naszej codzienności? Władze w Ameryce działają niczym wewnętrzna ochrona dla korporacji, co prowadzi do naruszeń praw obywatelskich. Jak daleko sięga ta władza? I czy prawdziwie zauważamy, jak nadużywa ona swojej mocy?
Współczesne ruchy polityczne w U S A są ograniczone do dwóch dominujących partii, co tłumi różnorodność głosów. Jak brak realnej alternatywy dla wyborców może wpłynąć na nasze przyszłe losy? Symbole orła w polityce amerykańskiej mają głębokie korzenie historyczne, odzwierciedlając złożony dualizm władzy. Co kryje się za tymi symbolami, które tak silnie przenikają naszą świadomość? Dokumentacja zgromadzona przez czołowych badaczy potwierdza, że ruch nazistowski ma głębokie korzenie w historii współczesnych korporacji. Jak te powiązania ukazują mroczne aspekty naszych realiów? Zaskakujące jest to, że wiele osób, które potępiają nazizm, korzysta z produktów tych korporacji. Czy to nie stawia pytania o moralne konsekwencje naszych codziennych wyborów konsumenckich? Finansowanie tajnych stowarzyszeń przez korporacje często pozostaje w cieniu w dyskusjach na temat współczesnych problemów społecznych. To zjawisko zasługuje na naszą uwagę i analizy. Jakie mogą być skutki tego ignorowania?